Witam w Quick-Fix, czyli krótkich poradach technicznych serwisu Gunfire. Gdy Twoja replika wydaje z siebie tylko delikatne tyknięcie niekończące się cyklem strzału, oznacza to, że należy sprawdzić akumulator. Pamiętaj, że jeśli dany akumulator działa w replice A, nie oznacza to automatycznie, że będzie działał w replice B. Wszystko jest zależne od części wewnętrznych, FPS-ów itd. Zalecamy zawsze korzystać z ładowarek mikroprocesorowych, aby mieć pewność, że Twój akumulator będzie poprawnie naładowany. Na początku proponujemy delikatnie poluzować śrubę regulacji silnika. Jak to zrobić, znajdziesz w naszym innym filmie. Jeśli i to nie pomaga, oznacza to konieczność skorzystania z innego źródła zasilania. Prawdopodobnie podczas strzelania napięcie w używanym akumulatorze spadło poniżej krytycznego poziomu i nie wystarcza do poruszenia całego układu. Proponujemy podpiąć akumulator LiPo 11,1 V i oddać jeden strzał. Jeśli i on nie padnie, należy natychmiast zwolnić nacisk na spust. Pamiętajcie, jest to bardzo istotne, gdyż wyższe napięcie akumulatora w przypadku zablokowanego mechanizmu może doprowadzić do jego uszkodzenia, a nawet zniszczenia. Jeżeli i to nie pomaga, replikę należy odesłać do serwisu.